Przychodzi CEO, 50 osób, organizacja z biurem, mówi: Wiktoria, jutro muszę, bo się inaczej na przykład uduszę, nie mam pieniędzy na biuro. Co byś powiedziała?
To bym powiedziała paradoksalnie, że to przygotowania do przejścia na pracę zdalną powinny zacząć się rok wcześniej albo dużo wcześniej, już na bazie rekrutacji, kogo rekrutujemy i w jaki sposób. I w jaki sposób budujemy jakby cały system kontroli i zaufania, który zaczyna się w rekrutacji. No bo więcej kontroli nigdy nie sprawiło, że zaufasz pracownikowi, któremu już nie ufasz.
Czyli więcej kontroli nie jest odpowiedzią na brak zaufania.
Tak, jakby jeżeli kogoś musisz kontrolować, żeby mu ufać, to tak naprawdę mu nie ufasz. I po prostu to jest kwestia doboru ludzi, którzy będą w stanie pracować na konkretnych zadaniach, na konkretnych rzeczach do osiągnięcia i na bardzo jasnych zasadach tego, co my uznajemy jako zrobione, zrobione dobrze i rozwijającą się firmę. Więc to jest kwestia oczywiście, kogo zatrudniasz i czy ci ludzie są w stanie operować w taki sposób, no a później ustawienia całego systemu pracy. Bo prawda jest taka, że każda organizacja jest trochę zdalna. CEO przecież lata po konferencjach i raczej nie ma go cały czas w biurze. Ludzie, sprzedawcy są na spotkaniach z klientem poza biurem. Jakby i tak czy siak bardzo dużo pracy dzieje się asynchronicznie. Na przejście na całkowicie jakiś asynchron i pracę zdalną, to wszystko sprowadza się do tego, czy potrafimy nazwać zadania i rzeczy, które ma osiągnąć dany zespół czy dana osoba i czy jesteśmy w stanie to egzekwować. Więc tak naprawdę przygotowanie do pracy zdalnej dla mnie po prostu oznaczałoby przygotowanie tego, co ja chcę, żeby każda jednostka i każda jednostka biznesowa i każdy człowiek osiągał i co uznajemy jako dobrze zrobione. A cała reszta tak naprawdę są tylko narzędzia. Ale przestawienie trochę ludzi na pracę mierzoną czasem, na pracę mierzoną zadaniami.